Dzień dobry.
Dzień dobry.
My jak co rano idziemy sobie na zakupy do naszej wioski. W Grecji jest bardzo bezpiecznie. My tutaj właściwie idąc na zakupy nie musimy nawet zamykać drzwi. Tak naprawdę Grecy się śmieją, że oni zaczynają zamykać drzwi. Jasa z Kalimera.
Dzień dobry.
Dopiero jak przyjeżdżają turyści przyjezdni. Jak przyjeżdżacie do Grecji, to to, co musicie się nauczyć absolutnie przed, to jest kalimera, czyli dzień dobry, ale to jest do południa, czyli to jest tak jakby dobrego dnia, ale mówione rano. I kalispera to jest po południu, a jeżeli ktoś na przykład nie wie, czy powiedzieć kalimera, czy kalispera, może powiedzieć zawsze jasu, to jest cześć i to jest do jednej osoby, do pojedynczej osoby, albo jasas, to jest do kilku osób, albo do osoby starszej. Warto to używać, bo oni bardzo się cieszą, jak turyści mówią chociażby to kalimera właśnie. O jasu, Rula!
O, cześć Rula, jak się masz?
To są nasi sąsiedzi, przekochani.
Może chcecie wejść do środka i zobaczyć widok na wioskę z tarasu?
Iro, iro, ne, ne.
Sąsiedzi proponują, że możemy tutaj zobaczyć z ich tarasu widok na wioskę, jeżeli chcemy.
I z ich tarasu na wioskę.
No,
Czy nie, nie chcemy?
chcemy. To wejdźmy.
Chcemy. Ne, anborume efcharistume.
Tak, chcemy, dziękujemy.
Anborume na, ne, elame?
Wejdźcie, jest otwarte.
Stume.
No to wchodzimy.
Pani Rula, oczywiście, jak to właśnie typowa Greczynka, chce nas już zaprosić na kawę i na coś słodkiego, żebyśmy usiedli z nimi. Także tacy właśnie oni są przekochani.
To typowa grecka gościnność.
To są lukumaki, to są takie galaretki w pudrze. To jest takie typowe, tradycyjne też poczęstunek. Ja pozwolę sobie przegryźć przed kamerą, żebyście... Taka galaretka. Te są cytrynowe. Tylko że ona jest taka miękka, troszkę jakby budyniowa. Ne, poliorea.
Lukumaki dla was. Proszę, poczęstujcie się. Bardzo pyszne.
Από Θεσσαλονίκη, ναι.
To z Salonik? Tak, z Salonik.
Nostimo, pyszne, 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 pyszne.
No, Stimo, ne. Pyszne. Pyszne. Pyszne.
Ja wyprowadziłam się do Grecji, myśmy z Tomkiem wyprowadzili się do Grecji nie tylko dlatego, że jest morze, że jest słońce, oczywiście to jest świetne, ale pokochaliśmy Greków. I tak naprawdę to, co warto poznać w Grecji, to nie tylko zwiedzać zabytki, nie tylko się opalać, ale poznać takie prawdziwe życie Greków i tych samych Greków właśnie. Nawet w tawernie zawsze warto pogadać z tymi kelnerami. To bardzo kocham w Grecji i tak naprawdę ja się tutaj tak czuję, Jak ja bym powinna była się tutaj urodzić. Taka właśnie jest codzienna rozmowa z sąsiadami.
Ne, fapamy.
Troszkę o pogodzie, troszkę o polityce, troszkę o sytuacji tutaj, troszkę się pytają też o was. I po prostu taka codzienna właśnie pogawędka w drodze do piekarni. Dlatego trzeba mieć bardzo dużo czasu, nawet na bardzo krótkie przejście do centrum wsi. W Grecji jest bardzo dużo kotów. Na koty woła się ps, ps, ps. No słuchajcie, jak można wołać psy, psy, psy na kota? One na kici, kici nie reagują. My w Krakowie zawsze mieliśmy po jednym kocie. Obecnie mamy kota Gustawa, którego przywieźliśmy z Polski. Kota żeśmy zapakowali i stał się kotem greckim. Przez 2 lata ten nasz biedny Gustaw, tutaj Gustavos, chodził na sznurku, bo baliśmy się, jak on sobie tutaj poradzi, że nam ucieknie. No to jest nasze, prawda, takie oczko w głowie ten nasz kot. I dopiero od zeszłego roku postanowiliśmy go puszczać wolno. I go wypuściłam. Najpierw 8 godzin bez przerwy łaził po okolicy, dzwonił tym dzwonkiem. Tomek mój z wyrzutem do mnie mówił, straciliśmy kota. Także wiecie, niby decyzja wspólna, ale to ja otworzyłam drzwi. Okazało się, że elegancko wraca.